Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Wiem Wszystko Motoryzacyjnie. Tym razem dzisiaj chciałbym omówić Forda Mondeo trzeciej generacji, oznaczonego jako M K trzy. Samochód był produkowany od roku dwa tysiącego do dwa tysiące siódmego. Samochód był oferowany w wersjach sedan, liftback, kombi. Przez ten czas przeszedł dwa faceliftingi, pierwszy w dwa tysiące trzecim, drugi w dwa tysiące piątym. Jest to wersja, jest to klasa średnia samochodu. Jak, jak na y, wersję Forda Mondeo była oferowana <clears throat> w następujących silnikach benzynowych. Pojemności jeden osiem szesnastozaworowy o mocy od stu dziesięciu do stu dwudziestu pięciu koni, jeden osiem szesnastozaworowy z bezpośrednim wtryskiem sto trzydziestokonny, dwulitrowy szesnastozaworowy sto czterdzieści pięć koni, dwa i pół litra V sześć sto siedemdziesiąt koni, trzylitrowy V sześć o mocy od dwustu czterech do dwustu dwudziestu koni w wersji S T. <clears throat> Silniki wysokoprężne były oferowane w wersjach dwa zero T D D I dziewięćdziesiąt do stu piętnastu koni, dwa zero T D C I o mocy od stu piętnastu do stu trzydziestu koni oraz dwa dwa T D C I o mocy stu pięćdziesięciu pięciu koni. Co do usterkowości. Samochód ogólnie nie jest bezawaryjny, ale aczkolwiek najsłabszą stroną niestety jest nadwozie, zabezpieczenia antykorozyjne, czyli drzwi, błotniki. Niestety rdza dała dosyć ostro w tym modelu popalić użytkownikom. Ogólnie trzeba zwrócić uwagę także na wydech, który często jest skorodowany przedwcześnie, jak także zamki, zamek otwierający maskę specyficzny na kluczyk. Dodatkowo w silnikach T D C I trzeba zwrócić uwagę na turbosprężarki, jak także osprzęt oraz, y, pompę rotacyjną w przypadku silnika T D D I oraz w przypadku T D C I zawór recyrkulacji spalin, jak także gumowe rury łączące turbosprężarkę. W przypadku, yy, diesla jeszcze trzeba zwrócić uwagę na dwumasowe koło zamachowe, które często też ulega awarii przedwcześnie. Niestety nie jest to tani element, także zakup sprzęgła i koła dwumasowego to średnio cena około trzech tysięcy nawet z wymianą. <clears throat> Problem jest także z wtryskiwaczami w przypadku silników diesla. Prędzej czy później trzeba będzie je wymienić. Ogólnie, ogólnie można te wtryskiwacze regenerować, aczkolwiek nie, nie da to do dobrych czasami efektów. Silniki benzynowe i diesla mają zamontowany łańcuch rozrządu, dlatego nie musimy się martwić wymianą rozrządu w tych silnikach. W przypadku odnośnie L P G większość silników nadaje się do instalacji gazowych, aczkolwiek yy, oprócz silnika jeden osiem S C I, który był takim wynalazkiem Forda z bezpośrednim wtryskiem paliwa, yy, aczkolwiek w przypadku dwulitrowych jeden osiem litra trzeba zwrócić uwagę także, że może głowica po dłuż-, dłuższym przebiegu na L P G niestety wymiana, regulacja zaworów w tym silniku nie jest taka prosta i kosztuje, będzie kosztować też dużo więcej i głowica może ulec przedwczesnemu zużyciu niestety w przypadku jazdy na L P G. Mondeo ogólnie nie należy do zbyt awaryjnych samochodów, aczkolwiek korodujące nadwozie praktycznie w najstarszych egzemplarzach może wykluczyć taki zakup, jeżeli, jeżeli już je, będzie skorodowane tak, że koszt naprawy może przekroczyć wartość najstarszych samochodów po prostu. Także przy zakupie warto zwrócić uwagę na to, jeżeli nie chcemy mieć problemu, to wybrać silnik benzynowy. W przypadku diesla te przebiegi niestety są dosyć duże, bo samochód był też często oferowany przez, kupowany przez firmy oczywiście do działalności gospodarczych. Także to by było na tyle odnośnie Forda Mondeo M K trzy. Dziękuję i pozdrawiam do następnych odcinków.